Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek jest, po raz kolejny, bardzo zróżnicowany. Myślę, że Wam się spodoba. Zapraszam do wysłuchania. Znamy już zwycięzców tegorocznej edycji nagród Hugo. W kategorii najlepszej powieści zwyciężył Zatruty Kielich autorstwa Roberta Jacksona Bennetta. W kategorii najlepszej noweli Ciosy Zagłady autorstwa Raya Naylera. W kategorii najlepszej noweletki The Four Sisters Overlooking the Sea autorstwa Naomi Kritzer. Za najlepsze opowiadanie uznano zaś Stitched to Skin Like Family Is autorstwa Nghi Vo. To oczywiście nie wszystkie kategorie, ale zainteresowanych odsyłam pod linki z opisu. Osobiście bardzo, bardzo się cieszę, że Zatruty Kielich wygrał. Ciosy Zagłady to również, polegając na opinii mojej narzeczonej, dobra i ciekawa lektura z gatunku biopunku i zasłużenie zwyciężyły. Chętnie poznam wasze opinie na temat zwycięzców. Oraz chętnie dowiem się, czy graliście w Caves of Qud, które zwyciężyło w kategorii najlepszych gier lub prac interaktywnych. Dodam też, że i noweletkę i opowiadanie można przeczytać w internecie całkowicie za darmo. Po angielsku, prawda? Ale jednak. Linki macie w opisie. Fani Stanisława Lema będą mieli niedługo okazję zakosztować jego twórczości w zupełnie nowy sposób. Okazuje się bowiem, że już w październiku w Teatrze Polskim we Wrocławiu premierę będzie miało przedstawienie teatralne Solaris. Za reżyserię odpowiada Michał Zdunik, za adaptację Ewa Mikuła. To brzmi jak bardzo ciekawa koncepcja. Czego można się po przedstawieniu spodziewać? Zacytuję kilka zdań z opisu na stronie teatru. W adaptacji scenicznej powieści Lema punktem wyjścia będzie myśl, że fantastyczno-naukowy gatunek jest tu przede wszystkim formą dla głębokiej, filozoficznej opowieści, nie zaś dominującą narracją. Oraz w inscenizacji najistotniejsza będzie perspektywa duchowa, w której ocean na tytułowej planecie jest dziwnym, milczącym sakrum. Teatr nie może, mówiąc potocznie, ścigać się z widowiskowością i dokładnością kinowej estetyki. Jego siłą jest umowność, symbol, skrót znaczeniowy. Dlatego do ukazania dwoistości tych światów wykorzystana zostanie cała teatralna machina. Główny nacisk kładąc na formy lalkowe łamane na manekinowe, choreograficzne i złożone wykorzystanie muzyki. Myślę, że warto się zainteresować. Link do strony teatru znajdziecie w opisie, a za podrzucenie tej informacji dziękuję Shenowi01. Miła wiadomość dla osób mających ochotę na trochę lekkiego science-fiction. Okazuje się, że Bobiverse autorstwa Denisa E. Taylora zostało zaopiniowane do adaptacji. Nie wiemy, jak to będzie wyglądać, czy serial, czy film, czy animowane, czy aktorskie, ale to i tak niezła wiadomość. Nasze imię Legion, nasze imię Bob to była całkiem przyjemna lektura, szansa na to, że będzie dobrym widowiskiem, jest więc niemała. Mocno rozrywkowym widowiskiem, ale to przecież nic złego.
W dniach od 19 do 21 września odbędzie się Opolcon. Będzie to już 12. edycja wydarzenia organizowanego przez Opolski Klub Fantastyki Feniks. Jest to również, co wymaga podkreślenia, wydarzenie bezpłatne. W zapowiedziach można wyczytać, choć na razie bez szczegółów, że czekać będą na nas raczej standardowe rzeczy. Sesje RPG, spotkania z pisarzami i twórcami, konkurs cosplay, kreatywne warsztaty, planszówki, prelekcje, wystawcy. Więcej informacji należy spodziewać się bliżej daty wydarzenia. Zainteresować się zawsze warto. Raz, że Opolcon to impreza znana i ceniona, a dwa, że coraz rzadsze są darmowe wydarzenia. Warto więc korzystać, póki jest taka okazja. Link do strony wydarzenia znajdziecie w opisie. Miniony tydzień przyniósł nam kilka ciekawych fragmentów. Wszystkie pojawiły się w serwisie Katedra. Pierwszym jest fragment powieści Swar autorstwa Anny Sokalskiej. Jest to słowiańskie fantasy ukazujące się nakładem wydawnictwa Vesper. Drugim jest fragment Księgi Innych Miejsc autorstwa Keanu Reevesa i Chiny Miéville'a. Książka ukazuje się nakładem wydawnictwa Pruszyński i Spółka. Trzecim jest fragment powieści Generacje autorstwa Noama Josefidesa. Książka ukazuje się nakładem wydawnictwa Rebis. I to już wszystko, co mam dla Was w tym tygodniu. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia za tydzień. Paskud. Postscriptum. Gdybyście wiedzieli, gdzie w polskim internecie zbierają się fani Xianxia i Wuxia, dajcie mi znać.